Nie, kankan to jeszcze trzeba, wiesz co robić?
Zorba to był film, a ten taniec nazywa się Zorba.
Aha. To jest taniec Zorba. A kankan to tak i tak musisz, nie? Wiesz, nie? A to tylko tak, nie? To jest łatwiejsze. Bo kankan to jest
Ale wiesz co? Ta Zorba ma jeszcze dużo innych kroków.
No. Aha, no możliwe.
My znamy tylko ten podstawowy.
No to jest podstawowy tylko, no.
Teraz będzie jeszcze szybciej.
<laughs> Świetne.
Jeszcze szybciej.
No jeszcze będzie szybciej.
No. <laughs>
O, się pomogło.
I jeszcze w kółeczko.
Tak. Super.
Brawo, brawo, trzymajcie. Kto pierwszy odpadnie, zobaczymy.
Dużo tego nagrałeś? 10 minut?
O, dzień dobry. Właśnie pani Zorby.
O.
Chyba pani
Teraz to już możecie trochę wolniej, no. To dobrze.
Co to jest? Już zwolnił?
A ja.
Ja powiem, że musicie szybko.
Będzie jeszcze szybciej.
No. O matko, ja już wytrzymam.
Się zaczyna.
O! Mówiłem! Nie, już pada, koniec, siada.
Jak to nie ma?
Nie ma Roberta? Stoją, nie założyłem.
100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam.
Niech żyją nam. A kto? A kto?
Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, tego piorun trzaśnie. A kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam.
Zdrowu szczęście pomyślności niech żyją nam.
A kto?
A kto?
Robert
i Małgosia.